Klasa piąta prezentuje proces przeciwko pociotkowi.
Oskarżony, proszę wstać. Jak się oskarżony nazywa?
Rossi Alberto, pociotek Rosy Pi.
Znam obywatelkę Rosję Pię. To wspaniała osoba pod każdym względem. O co obywatel jest oskarżony?
Dokładnie rzecz ujmując, wysoki sądzie, Rossi Alberto jest oskarżony o znieważenie swojej wujny. Proszę sobie wyobrazić, że w jednym z wypracowań szkolnych napisał: Wujna jest matką wszelkiej nędzy.
Rozumie pan? Przecież ja nie mam nawet jednego dziecka.
Wszyscy świadkowie są zgodni, że obywatelka wujna jest wzorem cnót. Nie gra w totolotka, nie szura butami, nie wyciera stóp ręcznikiem do rąk, nie bierze soli palcami, nie dłubie w nosie, nie wtyka nosa w nie swoje sprawy.
Czy to wszystko prawda? Niech podejrzany odpowiada.
To najprawdziwsza prawda, wysoki sądzie.
I mimo to oskarżony ośmielił się oszkalować wójnę, ośmielił się napisać w wypracowaniu, że ta przykładna obywatelka jest ni mniej, ni więcej tylko matką zazdrości, skąpstwa, łakomstwa, złości i kto wie, jakich jeszcze straszliwych i rozpasanych teddy boys.
Proszę wysokiego sądu, to wszystko wina brzuszka.
Jakiego brzuszka? Ja tu nie widzę brzuszka.
Otóż to, chodzi o zagubiony brzuszek.
Rozumiem, oskarżony zszedł na złą drogę. Ma zamiar zostać ulicznym rzezimieszkiem.
Wysoki sądzie, oskarżony Rossi Albert miał zamiar napisać: Wojna jest matką wszelkiej nędzy, lecz być może za namową złośliwych kolegów zdjęło berecik i postanowiło udawać U.
Tak, wysoki sądzie, ja też jestem przekonana, że w głębi duszy mój pociotek to dobry chłopiec.
Dobry chłopiec, proszę raczej powiedzieć, że zasłużył na więzienie.
Rozumiem, wysoki sądzie, ale byłoby mi przykro, gdyby tam się znalazł. Widzi wysoki sąd, wziąłem z chłopcem pewne plany. Jestem właścicielką dobrze prosperującego sklepu ze sprzętem gospodarstwa domowego. Prowadzę sprzedaż ratarną i oferuję klientom świetne zniżki.
Zostawmy w spokoju sprzęt gospodarstwa domowego.
W związku z tym miałam zamiar zatrudnić mojego pociotka na stanowisku sprzedawcy, kiedy tylko ukończy szkołę. Ja nie mam dzieci. Komu miałabym pomóc, jeśli nie Albertinowi?
Pani naprawdę ma złote serce. Zrobimy tak, jak pani mówi. Czy oskarżony słyszał?
Tak, wysoki sądzie.
Czy oskarżony postara się ustalić, gdzie aktualnie przebywa brzuszek, uciekinier i namówić go, żeby on także wrócił na właściwą drogę?
Obiecuję, wysoki sądzie.
Dobrze zatem. Tym razem oskarżony zostaje uniewinniony.